Cześć, witajcie, witajcie w najnowszym, najlepszym i najkrótszym odcinku na moim kanale. Ten filmik to będzie filmik ogłoszeniowy, więc poruszymy tutaj kilka mało ważnych spraw i zagramy dwie gierki sobie. Więc po pierwsze, dołączajcie do klubu mojego kolegi. Po drugie, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym robił na waszych kontach opening i piszcie swoje maile, żebym zrobił to. I po trzecie, jak widzicie, też robię dla was opening, tak za dwa trzy dni może to zrobię. Więc zaczynajmy gierkę. Jak widzicie, dołączyło mi El Primo. To chyba będzie krótka gierka, jak zwykle. Może mam sporo pucharków, ale i tak nie umiem grać. Jak coś, to w zwykły, tak w gierkach nie będę za dużo gadał, bo ja jak się skupiam, to nie umiem tak gadać. Więc nie wkurzajcie się na mnie w komentarzach. Please. O, Bibi. O, jeja, ale strzeliła. Dobra, zniszczyłem. No teraz Bull odradza swojego kolegę Shelly. Koleżankę chyba. No. Mam chyba ją na hita nawet. No. To zaraz załadowałbym sobie ulta na tej Bibi. O, i lecę. O, o Jezu, Szelka mnie trafiła. A gdzie? Szelki! O, uciekać. Zabiłem ją. Jak? To Tara. Nie, Tara mnie zabije. Albo? Może. Bibi teraz pewnie zabije. O nie. Szarża. Szybko. Rzuć się. Dobrze, urodził się. Dobrze, bij tą szelkę. Ja na tą pójdę może. Dobrze. Nie zdążyła nawet ulta wybić. Słyszałem, jak strzelała, ale nie zdążyła. Bibi jak obrywa. Ma czterysta H P. O, wielkie starcie. No, zaraz zginę. Dobrze. Nie. Odwróciła się! To jak? Dobrze, na hita ją sprzątnąłem. No, plus dziewięć. Wreszcie pierwsza wygrana na odcinku. Dobra, to, to zaczynamy już kolejną gierkę. No wreszcie Bibi mi dodało do gry. Ale też jak mówiłem, nie będę za dużo gadał, żeby się skupić. No. No bu, kolejna drużyna.
Nie! Ginę. No, to już po mnie. Tylko żeby ta Bibi przeżyła aż do końca. Albo chyba wątpię w to. A Jezu, jakie lagi mam. Ciekawe dlaczego Gina niech zabije. O! Się zrespiłem. Dobrze, zabiliśmy ich. Ojejku. Będzie problem z nimi. O Jezu, po tysiąc bije. Jak? To jak to jest możliwe? O nie, te kaktusy. No i zginę w strefie. O nie, ten Bu. Jak on mógł bić po tysiąc? To jest przecież niemożliwe. Totalnie niemożliwe. Dobra, to jak słyszeliście, chyba kończymy po tych dwóch grach ten odcinek. Nawet nieźle wyszło. Więc do widzenia i cześć.